I'm alright. It's a beautiful day, not a cloud in sight, so I guess I'm doing alright. Oh, I'm alright. I got a good old friend here with me tonight, and I guess I'm doing alright.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w mojej Tulandii. Dziś jestem z gościem specjalnym.
Dzień dobry.
<laughs> Tak, jestem z Wojtkiem, tak jak Wam mówiłam. Zaczniemy tutaj od telewizorni, dlatego że idziemy dzisiaj do kopalni. Tak.
Kozu 5, oh yeah. O, jutro festiwal.
Tak, jutro mam festiwal, ale czekaj, duchy mnie bardziej interesują.
A! <laughs>
Wojtek! No szczęście mi powinieneś przyjść.
Tak, będzie po prostu
Ja ci jakie szczęście przyniosłam, a ty...
fenomenalnie dzisiaj będzie w kopalni, ja wam mówię. Ja przeczuwam zgon.
A ja powiedziałam, że ty jesteś specjalistą od kopalni, <laughs> dlatego idę z tobą.
No, no.
No, no.
Pokaż w ogóle, jaki masz w ogóle dzionek? A ty już masz... Aha, dobrze. O, i Sandy ma, proszę bardzo, jak ładnie.
Tak, i dlatego właśnie ten jeden dzień przegrałam, bo byłam znowu w tamtej kopalni, żeby wydropić tego scrolla, nie udało się.
Mhm.
I mówię, tu akurat ona będzie miała urodziny, to też o nią zahaczymy.
Ale skąd ty chcesz tego scrolla farmić?
No z tej normalnej kopalni.
A, to dobrze, dobrze, bo myślałem, bo mówiłaś tak, bo o, byłem w tamtej kopalni, a dzisiaj postanowiłem, że pójdę tam.
No.
No.
Ale no w tej normalnej w sensie, że byłam.
Mhm.
To jest mój mąż.
Mhm. Mąż.
Tak.
A ja zdradzę tajemnicę, ja już mam 10 serduszek dla Lii, więc wiesz.
Uuu. A tu jest mój synuś.
Na wiosnę ślub.
<laughs> To jest...
Mhm.
Jak on miał?
Swoją drogą szkoda, że nie ma takiej większej ilości interakcji z tymi dzieciakami.
A, tak, tak.
To jest takie trochę smutne.
No, nie ma. Pójdziemy najpierw tutaj zobaczyć. O, mam serki.
Uuu.
Zbiorę.
Takie dobrze dojrzane.
<laughs> Tak, to przetujrzane, dokładnie.
<laughs>
Nic więcej się nie zrobiło. Wczoraj miałam plan, znaczy wczoraj w sensie tutaj w grze wczoraj. A tu co?
Mhm. O, dynia wyrósł.
A, że ten. A to miałam właśnie wszystkie ostatnio, nie? Ale pozbierałam już posadziłam coś innego.
Mhm.
O, tu mam jeszcze jakieś plony.
Ulala, ulala.
Wiesz co, niech one najpierw pozbierają, bo mi się wydaje, że one sobie dadzą radę. Zobaczymy.
Mhm.
Idziemy najpierw, właśnie! Idziemy tutaj, bo ja mam tutaj też niespodziankę. <laughs> Tak, ale najpierw wejdźmy tutaj.
O, o.
Tu mam trufle. No.
Dawid.
<laughs> Bo tu mam od widzów imiona, nie? Wiesz.
A czemu ty nie masz tego moda, który ci pokazuje, że zwierzaki mają...
No i właśnie tak jak mówiłam, bo ostatnio ktoś mi polecał tego moda i właśnie mówię, muszę się ciebie zapytać, czy faktycznie go wziąć.
Znaczy wiesz co, on po prostu tylko pokazuje nad danym zwierzęciem, że on ma coś do wydropienia, wiesz?
No wiem. I ktoś mi właśnie mówił, żebym go sobie wzięła, ale mówię, ja wiem.
Także... Nie, on jest naprawdę użyteczny, bo ja wtedy wchodzę po prostu do stodoły i widzę, że coś, widzę, co jest do zebrania, nie?
Aha. No to może w sumie.
Także jest fajne.
Chciałabym go sobie pobrać. Czekaj, to damy tutaj.
W ogóle jak to się kręci. Ja się zawsze z tego nabijam, z tej wełny.
No. Ej, aha, dobra, tu są dwa mleka, bo się tak zastanawiam, o co chodzi. Dobra, tutaj mamy ogarnięte. Wypuszczę je.
Bo wiesz, jest jeszcze taki mod na automatyzację.
Nie, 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 ja podziękuję.
<laughs>
<laughs> Urósł, ojej! Mam ostatnio małego.
Jezu, co to za kurczak?
<laughs>
O! A czemu jestem niebieski jak smurf?
No, bo to jest mój ostatni kurczak taki wyjątkowy.
Skąd się bierze niebieskiego kurczaka?
Tak. To musisz mieć scenkę z Shane'em, tą właśnie z kurczakami i potem idziesz do Marni normalnie i możesz kupić.
A, już wiem, już wiem, już wiem.
Tak. Także właśnie to jest taki wyjątkowy i jest na twoją cześć.
Pięknie.
<laughs> A tu się dalej robi to jajo, nie?
O!
Co Magda mówiła <laughs> z tej tapety.
A to dinozaura?
Dinozaura, no.
To chyba 7 dni jest, wiesz?
Tak? No to ja nie wiem, czy ja już nie mam czasami 7.
Mhm.
Proszę, Wojciech, wyprół pierwszy, <laughs> proszę.
To jest... No pewnie! Że musi wszamać trawkę, no co ty?
Ej, no szybko, wiesz co, ja im pomogę. Nie jedz tego. Bo która to jest?
Weź, Tula, weź sobie kilof do ręki.
9:30. Czemu?
Weź kilof.
Nie, nie wezmę, bo ja zaraz coś walnę.
Nie, nie, nie. To nie kilof. Na przykład...
No a czemu?
Bo wtedy jak trzymasz, to nie je ci. To czasem tak.
A, tak?
Może, bo możesz normalnie zbierać, tak? Tylko że jak klikasz i nie trafisz, to ci się nic nie stanie. Nie będzie...
Mhm.
Bo dla mnie to też jest wkurzające. Na przykład jak trzymasz coś do żarcia i chcesz wejść do kogoś do domu, to zawsze jest, czy chcesz to zjeść?
Mhm. No, no, no. Czekaj, tu jeszcze zabiorę. Ej, co robi ta Sandy tam? Na tej pustyni?
Sandy lubi te wszystkie kwiaty, które są z różnych pór roku.
Wiesz co, czekaj, bo ja tutaj mam jedną... Który ja mam dzień? 15, a ile to rośnie? 7, to jedno jeszcze wezmę. Bo mi tu brakuje.
Mhm.
Bo tu miałam dynię i tak to wszystko nierówno posadziłam w ogóle. Miesza z tym.
<laughs>
<laughs> Czekaj, to sobie od razu sprzedam.
A co do dyń, to na dynie jest pewien patent, jak zrobić, żeby mieć największą szansę na to, że urośnie super dynia. Nie wiem, czy to widziałaś.
No to właśnie ja tak chciałam i nie urosła.
Bo wiesz co, bo to...
Tu specjalnie była, tylko nie było tych. Ja tutaj posadziłam dynię same i nie wyrosła.
Aha.
No.
To nie wiem.
No.
Znaczy, powiem ci tak, z tymi dyniami to bywa bardzo, bardzo różnie niestety, więc one raz rosną, raz nie.
Nie to chciałam. Jedno sobie to dam. A coś się z serów robi?
Z serów chyba tak. Jest jakaś chyba receptura.
Czekaj, zobaczymy, czy coś mam.
Nie jestem w 100% pewny,
Czy to są z jajek?
ale wydaje mi się, że coś tam było z serem.
A czekaj, to właśnie sobie jeszcze zrobię. To możemy zrobić w sumie, bo mam dużo. Znaczy dużo.
Jak idziemy do kopalni, to jeszcze te lizaki porób.
Nie mam właśnie na lizaki, bo ja nie mam tego cukru.
No kurde. No jak to?
No nie mam.
No to kup.
No a gdzie teraz będziemy się wracać? Daj spokój. To w sumie to zabiorę.
No cóż.
To oddamy. Czekaj, co ja tu mam?
Spicy ile weź na pewno.
Co?
Spicy ile? To tam, gdzie masz koło tego niebieskiego grzyba. Bo to jest dobre do kopalni, Lucky Speed, no.
To. Czekaj, bo ja muszę się... To nie, bo to jest na ryby.
To zostaw. To też nie jest potrzebne.
No to co weźmiemy?
Pokaż, co ty tam jeszcze masz do jedzenia.
To możemy wziąć. I tu jest chyba to samo.
To możesz tak, bo to jest do ataku.
O, tak. Nie, czekaj, te jajka... Wypadł mi. Z tego się nie da nic zrobić, to chyba sprzedam.
Można zrobić majonez.
No, ale mi chodzi, wiesz...
Mhm.
To takie Czekaj, bo byśmy mieli... Czekaj. To, to i to.
Tak.
Będzie mało chyba.
No to będzie tylko to będzie... Nie, myślę, że wystarczy.
Pewno. A to co to jest? Co to jest?
O! Complete breakfast.
Max Energy.
To jest dobre dla Alexa jako rzecz dla niego, dla ten.
Alexa to już mam dawno zrobionego.
Mhm. To daje po prostu na jakiś czas 50 energii więcej.
<gasps> To weźmy.
Luck defense. Możesz, jak najbardziej.
To mogę w sumie wziąć tego grzybka. No nie, starczy myślisz?
Nie, grzybka zostaw, no co ty.
Czemu on daje też...
A w sumie 200. Nie, to możesz wziąć faktycznie.
No.
Weź jeszcze tą. Tutaj masz kwiaty czy coś takiego, czy nie? Masz gdzieś w jakimś magazynku coś?
Nie.
Bo tutaj w sumie masz tą sweet pea, to ten pierwszy kwiatek, to jest dla tej, dla Sandy.
No to wezmę.
To możesz wziąć.
No dobra. To czekaj, jeszcze szybko idziemy tutaj. Ej, no bo już jest która godzina, a ja jeszcze nie wzięłam żadnych bomb, ani nic w ogóle.
No właśnie, no właśnie.
<laughs> No.
No właśnie.
No co? A w ogóle z czego się robi te duże bomby? Bo no kupić ich nie mogę niestety.
Duże bomby robisz z Solar Essence, Void Essence i złota. Możesz zostaw, zostaw.
No dobra.
Motykę zostaw, nie przyda się.
Ja to zaraz przed... Nie, nie zostawiłam? Motyki zostawiłam. A nie, nie zostawiłam.
Nie. Winogrono też w sumie możesz, chyba że gdzieś się będziesz przerabiać.
No dobra, to nie. Czekaj, bo tu jeszcze chciałam...
I jajko też. Jajko i bukiet chyba też, bo też w sumie nie używasz, nie?
Ja chciałam jajko chciałam sprzedać.
Aha, no dobra.
A bukiet w sumie masz rację, zostawię.
Tylko wiesz co, ja nie jestem w 100% pewny, ale wydaje mi się, że wszystkie jajka się opłaca na majonez przerabiać.
O, tam. Mam 15 dużych bomb tylko.
Za mało.
No wiem, no i co teraz? No nie mogę kupić.
O! Weź, dobrze, dobrze. Weź Void Essence, Solar Essence i złoto.
To? Złoto normalne?
Tak, tak. Weź sobie od razu kamień, bo będzie nam potrzebny.
Kamień jeszcze.
Weź jeszcze... Ja nie pamiętam, z czego to... Dobra, daj OK, wejdź do craftingu.
Czekaj, zobaczymy, z czego się robi w ogóle te bomby.
Duże na pewno możesz zrobić.
Ej, to robimy.
Więc wszystko. Masz mało Solar Essence, to można u Krobusa ewentualnie kupić trochę sztuk tego jeszcze, żeby było więcej.
No dobra, a z czego się robi
Pokaż jeszcze normalne, z czego się robi. Obok są. A ja, dobra, to też możesz.
węgiel i to? Czekaj.
Tylko <laughs> nie podłóż przez przypadek.
To odłożę. <laughs> No, no, no.
Bo ja tak już raz zrobiłem.
Iron i węgiel.
Nie, dużo tego robić?
No tak, żebyś z 50 miała.
No to zrobiłam tyle, ile się da.
Dobra, może być.
No to nie jest źle. To co, chyba wszystko.
Błagam cię, wyjmij z ręki tą.
Ja nie jestem tobą, spokojnie.
Wyjmij to.
<laughs>
Wyjmij to, zobaczysz, podłożysz przez przypadek, a potem będzie. A nie mówiłem?
Dobra, dobra. Nie stresuj się, <laughs> będzie dobrze.
No, no.
No, no.
No, no.
Kurde, że też nie mamy szczęścia w duchach.
Oho.
Trochę kupa.
No, to też trochę lipa.
Wręcz mamy <laughs> nieszczęście.
Niestety.
No. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Dobra, szybko do tej jeszcze skoczę.
Ja w ogóle się w ogóle czasem boję jechać z Pam, bo ona to wiesz, tam troszkę sobie popije.
Oj tam.
Nie wiadomo, co się z nią wydarzy.
Cześć. Ja to z nią w ogóle nie mam nic, nie? Bo ja jakoś nie wchodzę nigdy do niej, bo mi się nie chce, szczerze powiem.
Ja też. Mhm.
O, proszę.
5 na 10?
Piąteczka.
Aż tyle wpadło?
Brawo. No widzisz? Widzisz?
Nice.
<laughs> Czekaj. I wiesz co, nie, ja muszę zrobić w ten sposób. O. Ty już to wszystko ogarnąłeś na pustyni, nie? To też.
W jakim sensie?
No te... O, patrz, widzisz, robaki są. Mieczy już masz?
Oj, tam robaki. Nie mam jeszcze miecza.
Ja mam ten Prismatic Shard w tym, jakbyś chciał. <laughs> Mogę ci dać.
Mhm.
Bo mam już oddany do...
O, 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 jedzie, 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 jedzie.
<laughs> Tak.
A, a.
O, mamy zejście. Idziemy?
Schodzimy, schodzimy, schodzimy. Od razu, od razu.
No dobra. Ojejku, jejku!
Zastopuj sobie grę na chwilkę. Teraz tak, zjedz od razu to, co daje szczęście.
To? To było?
Może to zjedz pumpkin zupa na razie, tak, bo to ma 2 laka.
Ale czemu?
Dlatego, że jeżeli uda się znaleźć dziurę, to masz szansę na większe szczęście, że się pojawi nie dość, że iridium, to możesz spaść niżej.
Natal nie zrobić później, jak mi tu już trochę zejdzie?
Nie, teraz. Spokojnie, masz dużo jedzenia, więc easy.
No.
Teraz od razu zrób schody, bo nie ma sensu chodzić na tych pierwszych poziomach.
No to może ze dwa chociaż sobie zrobię.
Mhm. Ja tak mniej więcej od 10 poziomu zaczynam wszystko bombami po prostu rozwalać.
Mhm.
Jak się uda.
No halo! <laughs> No halo!
No halo! No to jest masakra z tym kładzeniem.
No, tu też mam robić od razu?
Możesz schody też pocisnąć.
No dobra. No, ja nie umiem. Dobra. <laughs> O!
<laughs> O, tu możesz bombę, tu bombę.
Bombę? Którą?
Mhm.
Aj, teraz nie zdążę!
No, może być ta. Aaa!
No, zdążyłam.
Pięknie. O, masz schody i od razu schodzimy.
<laughs> Ej. No.
Metoda jest po prostu taka, że schodzisz, niszczysz, jeżeli masz dziurę, to od razu wiesz. Tu możesz położyć bombę, tak żeby po środku mniej więcej, żeby wszystko ładnie rozwaliła.
A może to? Wojtek!
<laughs>
<laughs> Nie, dobra, jest okej.
Nie masz, dobra, to idziesz dalej. Tutaj nie stawiaj, bo... Smok!
<laughs> Smok!
Smok!
Tu nie ma nic. I co teraz?
Po lewej bombę połóż po środku.
No halo.
Się boję, że nie zdążę.
Będzie O, jest zejście.
O, proszę!
No i wchodzimy.
Mhm.
Tutaj połóż dużą bombę na środku. Tylko pierw <laughs> zabij wielkiego.
Czekaj. Wow, Wojtek, patrz! <laughs> Jezus Maria, wynocha mi stąd! Jezus, ale patrz, patrz ile mi leci tych iridium, a u ciebie tak nie leciały z tych za bardzo.
Kill him, kill him with kindness. No właśnie.
A mam pecha nawet.
No.
Dobra. Czekaj, jeszcze te weźmiemy.
Tutaj zejdź niżej.
Poczekaj.
O.
Boisz się, że zginę? <laughs> Ja to tam się nie przejmuję.
Nie, no nie giniesz.
Zginę, to zginę. Dobra. To co tu zrobić teraz?
I teraz weź tą czerwoną bombę i postaw ją troszkę dalej, tam po środku, tak żeby jak największy obszar tych.
No ale to gdzie?
Tu, o tu, no mniej więcej tu niżej, o tu, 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 więcej, no.
Ej! <laughs> Bo mnie ten blokuje.
Tylko niżej trochę. O, i uciekaj.
No trudno, już tak postawiłam. Chyba mnie jeszcze zahaczyło, co?
O, jeszcze musiała oberwać, no. O, nie ma zejścia, kurde, lipa.
No.
To teraz zwykłą bombą rozwal tutaj ten na początku.
Dupa tam robimy to.
Te schody są tragiczne w kładzeniu niekiedy.
Halo!
<laughs> Halo!
No kury!
Leci! Leci!
<laughs> O!
O!
Widziałeś?
Pięknie.
O Boże, czy ty... Nie, myślałam, że to jest to duże.
Tutaj też bombę możesz. Ja tutaj bym używał tych mniejszych. O, właśnie, jakoś takie położyć, żeby... Ale tu... Ach, myślałem, że nie przejdziesz. Są schody?
Nic nie ma.
Nie ma.
Tu... Czekaj. No co to ma być?
Tu możesz bombę położyć. Mamy spokojnie, mamy bardzo dużo bomb, więc to easy peasy. Tutaj też połóż bombę, żeby te kamyczki wszystkie rozwalić.
Tylko się trzeba <laughs> ubić, bo... Wojtek!
No podejdź bliżej!
Nie, bo mi zahaczy. No bo patrz, jaka kupa.
Nie ma zejścia. No to rób schody, rób schody, nie marnuj czasu, bo to jest, tutaj czas jest niestety bardzo, bardzo ważny.
Patrz, u ciebie jak byliśmy już daleko, nie? A u mnie?
Mhm.
Ej, poczekaj, bo nie to. <laughs> Ty też podłożyłeś niechcący ten.
Tak. Tutaj też bomba mi ciśnij. Tylko takie rozmieszczaj, żeby idź, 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 rozmieszczaj, idź.
Bo chciałam zobaczyć, czy jest ten. Poczekaj, bo tu się tego zakręciłam. O.
Tu możesz, o, dobra, no to schodzimy od razu, nie walczymy.
Tu może damy.
I tutaj daj tą największą, tak, o, świetnie. <clears throat>
Jest zejście.
No to schodzimy.
Gotkę to wezmę. O nie, nie lubię cię.
<laughs> Nie lubię cię.
A właściwie... No nie, musiałabym go... Źle postawiłam, Wojtek!
No i jak? Co teraz? Co teraz?
<laughs> Czekaj, może coś zjem?
Jedz, jedz.
Bo wiesz...
Nam, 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 nam.
Dobra, idziemy stąd. <laughs> Tu może postawię.
Tutaj tylko nie tą bombę.
Halo! Czemu?
Bo to jest za mała. Pamiętać, że te, wiesz, czerwone, one mają największy, że tak powiem, wiesz, zasięg, nie?
Nic nie rozwaliło. Ani tego, ani tego. Ja myślę, że te duże kamienie rozwali.
Tego, nie, dużych kamieni nie da się rozwalić bombą.
O, ale mamy zejście. Czekaj, może coś zjem.
O, i zejście ładnie.
Tu od razu rób schody.
Tak?
Tak, dlatego, że to jest labirynt. Znaczy, ja to tak nazywam.
Aha, okej.
To jest taki, wiesz, zawijas.
Mhm.
Ja go zawsze omijam, bo tutaj najwięcej się czasu marnuje.
No tu. Patrzcie, no nie ma jednak szczęścia niestety, no bo nie ma szczęścia.
No. I tutaj machnij koło tego zielonego kamienia, machnij dużą czerwoną bombę. I uciekaj.
<laughs>
Uciekaj! Uciekaj! <laughs> Boże, Tula.
Nie wierzę. Ej, patrz, tu też jest...
Tutaj te... Smok!
<laughs> I tak nie wiem, że ty to robisz celowo, bo ja się tak darłam. Jak nie widzieliście, to zajrzyjcie do Wojtka, bo tak, nagrywaliśmy wspólnie odcinek i ja mu właśnie te...
I tutaj dużą czerwoną. Mówię, dużą czerwoną, dała czarną, no.
<laughs> No bo... Ale widzisz?
Ugh.
Widzisz?
No widzę, widzę.
No. No nie wierzę w ciebie. Czego ty tu chcesz? <laughs> Nie, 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 nie. Poczekaj, poczekaj.
Kozi róg, w kozi róg! Kill him, kill him with kindness.
No. Dobra, ej, tak damy.
I tutaj daj czerwoną.
Wojtek, zanim ja zrobię, to on się obudzi. No i...
No to brawo, Tula, brawo, Tula.
Wojtek!
Brawo.
No bo <laughs> widzisz, jak to było rozłożone?
Brawo.
Ja nie miałam jak wy... Ty mi kazałeś.
Ja już myślałem, że to cię tam zblokuje. Tutaj dużą czerwoną na środku, o. Niżej, niżej, o, tu, no i uciekaj.
Boże święty.
Tylko się podlecz, podlecz się, podlecz się, podlecz się, podlecz się, podlecz.
Czekaj! Nie! Wojtek, zginę. Nie!
Jedz! Jeszcze, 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 jedz!
Uciekaj! Wiem, no próbuję! Gonią mnie! Cicho. Szybko!
I miecz, i miecz.
Czekaj, już.
Nie, już nie jedz!
A, dupa, trudno! Ja <laughs> jestem w stresie. Nie myślę logicznie.
Chodź, schodź, schodź na dół, na dół!
Nie, bo ja chcę je rozwalić. Dobra. <laughs>
Jesus Christ!
Widzisz, Wojtek, u mnie są zawsze emocje.
No!
Kury! No i po coś tu przyszedł?
Fuck!
Nie widzisz, że ja tu bombę stawiam?
Przywitać się. <laughs> O, patrz, jeszcze bombę dostałaś.
No. O, tak.
Ale nie tu, no jak, dziabnie cię.
Nie! <laughs> Dobra jest.
Ech.
Spokojnie. Eczkę, diament to wezmę, bo wiesz, diamenty wszyscy lubią.
Diamencik, diamencik. No pewnie.
O, patrz.
O. To też możesz bombą rozwalić, nie musisz tego rozwalić kilofem.
A, no dobra. A tu mogłaś czerwoną, co?
Tak, mogłaś czerwoną.
<laughs> Wiedziałam. Dobra. O Boże, <laughs> zmęczyłam się.
Tutaj też daj od razu czerwoną w tych rogach. O nie.
<gasps> Fuck! Ej, cicho, jest zejście.
Szybko, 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 szybko!
<laughs> Huh. Dobra, czekaj, bo ja tu muszę trochę przejść. No już leci jakieś gówno.
Tak, tutaj sobie przejdź. O, jest zejście, spokojnie.
O, jest, widzę.
Nie musimy tego dziabać.
O, masakra.
19, 20, pięknie.
No bardzo źle.
Tu schody rób, schody, schody, schody. Albo tu postaw minę. Znaczy minę, <laughs> bombę.
Gdzie?
O, tutaj, gdzie masz tą skupisko takich kamieni.
Dobra. Nie będzie.
I jeszcze dalej połóż. Tylko tu będzie, tu widzę nietoperz siedzi.
Tak? No nie wierzę. Dlaczego wy mi wszyscy życie uprzykrzacie? Przykrzacie.
<laughs> Nie czerwoną.
Nie, nie tą. No wiem. <laughs> Spokojnie.
O, jak delikatnie, jak ten.
<laughs>
Jak saper.
No i kupa, Wojtek, no.
No kurde, co to ma być? To schody.
Robimy, no. <laughs> Właśnie. <laughs> Tak.
Schody machen.
Żebym jeszcze je umiała kłaść, nie?
Schody.
Tak?
Tak. Zawsze jak jest ten taki labirynt, to ja zawsze robię schody, bo tu jest nie dość, że ciężko do kamieni dojść, to jest totalne marnotrawstwo czasu, moim zdaniem.
Mhm. W sumie. O, tu możemy może coś...
O, i tutaj połóż, tutaj tak, dużą czerwoną.
No i...
Czemu nie ma dziur? Co to ma być?
No nie ma w ogóle, no widzisz? Widzisz?
I tutaj też po środku dużą czerwoną.
Jakie oszukaństwo. No i kupa.
Nawet zejścia nie ma, nie wierzę.
No!
Schody.
<laughs> Schody. Lepiej róbmy cały czas schody.
Od razu. Znaczy wiesz, jeżeli chcesz, możesz, tylko że masz mniej więcej jeszcze na 5 poziomów tylko zejścia w dół, więc moim zdaniem lepiej wiesz.
No. O Boże.
Tutaj też mina. Mina, Boże, bomba.
No tak, tylko że muszę sobie jakieś przejście zrobić.
Tak, tak.
<laughs> Duża czy mała?
Mało możesz tu wrzucić. I tu od razu te...
O!
O, jest zejście, dobra, schodzimy.
<laughs> O Jezu.
Tutaj możesz dać... Tutaj małą. Dwie małe możesz dać i iść dalej do przodu. Mniej więcej, o. I tutaj też małą połóż gdzieś. O, pięknie. I tutaj też. Dobra. I tu już nie kładź, tu już nie kładź. Tu teraz zobaczymy, czy nam się jakieś przejście otworzyło.
Jest.
O, jest super.
Dobra. Boże, nie, tu robi... Ej, tam jest ten.
Leci smok, leci smok. O, zjedz coś.
Wojtek, czy dlaczego? No właśnie, ty mi nie mówisz.
No mówię, ale w ostatniej chwili, żeby było fajnie.
No super! No super, naprawdę.
<laughs>
Ja ci cały czas mówiłam. Nie, tu robimy chyba ten.
Schody? Dobrze.
No bo to jest duże bardzo tu. Wynocha!
Leci!
<laughs> I za późno.
Tu też schody chyba.
No.
Tylko że zostały nam jeszcze na 4 zejścia w dół.
No trudno się mówi. <laughs> Tyle ile się da, to tak zrobimy. Która to jest w ogóle? Że jest i tak 9:00, zobacz.
Mhm.
No nie wierzę.
O, od razu masz zejście. Halo, Tula!
Aha! <laughs>
<laughs> Wypruła do przodu. O nie, schody.
Schód. A tutaj by nam iridium na pewno <laughs> wyleciało.
No, pewnie tak, ale... Mi się najdalej to chyba na...
No halo! <laughs> No kurde. No nie wierzę.
<laughs> Mi się najdalej to chyba na set...
No patrz, Wojtek, co tu się dzieje w ogóle.
Chwilem. Bomba duża. Znaczy tam mniejsza może, bo nie będziesz miał gdzie uciec.
Bo siebie wywalę, prawda? Tylko że ich i tak nie zabiję.
Nie.
No i widzisz?
O! O Jezu, myślałem, że dziura była.
<laughs> Ani jednej jeszcze nie było, nie?
Tutaj też mina. Zabij tą mumię i dziabnij tym. I tutaj daj dużą.
Czekaj, to jeszcze tą wezmę. Poczekaj. To wysadzę oboje. Kurde, no.
Ale da! Pięknie.
Spok.
O, i zejście, nice.
I co?
No, tu bym chyba schody dał od razu.
<laughs> No nie idzie, słuchajcie, bo wszystko przez tego pecha, no niestety.
No i najgorsze jest to, że nie mamy niestety dziur. <laughs> Postawiłaś tu, postawiła się tam.
<laughs>
Okej. Tutaj możesz dać dużą po środku.
No i prosto na mumię idę, bo po co?
No.
<laughs> No i patrz.
Jaka kicha.
No kicha jak nic.
To mumię dziabnij też tu połóż dużą czerwoną. Tu gdzie stoisz.
<laughs> I znowu idę do mumii, nie? Bo przecież... No i dupa.
Ja nie wierzę, jaki pech.
<laughs> No. No nie wierzę, no wynocha ode mnie, halo.
No to schody. Słuchaj, my musimy w ogóle do domu powoli wracać.
No. <laughs> U ciebie było fajnie, bo ty miałeś... Nie, ty miałeś neutralne chyba wtedy, co nie? O mój Boże!
Wiesz co, nie wiem. O, leci, leci, leci! Kill him, kill him with kindness. Wiesz co, jeżeli to już myślę, że będzie chyba ostatni poziom, więc tutaj najlepiej chyba porozstawiaj po prostu duże czerwone miny tak po środkach i będzie spoko, myślę.
Tak. Mhm.
O, o, o. Życie, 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 życie!
Wojtek, nie wiem co!
Jedz!
Nie wiem co, halo!
No jedz to!
No co? Nie krzycz.
No co?
<laughs> Dobra.
No i tu możesz w sumie ich killem wszystkich.
Killem wszystkich może. O, czekaj, to małe zostało. Ja i tak mam chyba jeszcze do zabicia ileś slime'ów do tego.
Mhm.
Wiesz. O Jezu! Nie!
O Jezu! O Jezu!
<laughs> Dobra.
No. No dobra, 33, ale myślę, że wracamy, bo już jest 12 w sumie.
Patrz, dlaczego ja kawy nie wzięłam, Wojtek?
No właśnie też tak teraz, bo wzięłaś Spicy Ila i tak mówię, o kurde, to tak szybko.
<laughs> No! Czekaj, tu jeszcze jedno zrobimy.
No ostatnie schody, więcej już nie będzie.
No. No, dzień dobry.
O, na dzień dobry.
<laughs> Tak, jak zawsze.
Na dzień dobry.
O, czekaj.
O. No to 35 widzę.
No. Co, chyba będziemy
O, leci, leci.
wracać. No, weź się.
Tak.
No, czekaj. Nie, no myślę, że idziemy.
Weź się.
Tak, bo już jest 24, Wojtek.
Znaczy, no, znaczy wszystko niestety przez duchy poszło, bo niestety, a jak duchy są nieszczęśliwe, to jest tak bardzo...
No tak, to prawda. Kupa po prostu.
Tak.
Halo, ja chciałam ciebie wziąć. Jedziemy do domu.
Mhm.
Ach, zmęczyłam się, powiem ci.
<laughs>
<laughs> Masakra.
A pokaż, co my tam w ogóle uzyskaliśmy z tego.
No zaraz pokażę, jak wyjdę. <clears throat> Myślę, że no niezbyt dużo, chociaż powiem ci, że 12.
Tutaj 12 jest źle, plus jedna sztabka.
No. Ale 15 tych, słuchaj.
Tak.
No bardzo dużo.
Więc jest okej.
Nie ma tragedii. Jak na te duchy, to jest okej.
Bo ogólnie jest jeszcze tak, że Omnigeodę możesz kupić na przykład u Krobusa. On co jakiś czas tam...
To znaczy co?
No te geody właśnie, które masz. One tam chyba kosztują 100 czy 150.
Tak?
Tak, u Krobusa można je kupić, no.
No co ty gadasz? To nie wiedziałam.
Mhm.
Tak, ja wiem, że ty masz inaczej, ale ja mam tak.
Mhm.
Dobra, tu jeszcze. Nie, to mam w tym. <clears throat> Czekaj, bo to jest...
Jezu, jakieś pamiętam, miałem Prismatic Sharda i byłem w kopalni.
O, ja mam, widzisz? Mogę ci dać.
Ja wiem, ale wiesz co, miałem miecz i coś tam jeszcze miałem takiego wartościowego. Nie, miałem miecz i chyba 3 Prismatic Shardy mi wypadły wiesz, tam <laughs> z podróży do tego.
<laughs> Jedna trufla? Naprawdę? No, no.
No i oczywiście co, jak wracałem, to padłem, nie?
Mhm. No.
I wszystko poszło.
Ej, a ja nie byłam dzisiaj w ogóle w szklarni.
No jak to?
Właśnie, Wojtek, ja ci muszę coś powiedzieć, bo ty masz źle drzewa w swojej szklarni.
Jak źle?
Nie wyrosną ci.
Wyrosły już.
Wyrosły ci już?
Tak. One rosną cały czas.
Bo mnie się wydaje, że... Bo ty masz postawione na tym kwadraciku tu, prawda?
Tak.
No a zobacz, jak ono tu rośnie.
Ale w przypadku szklarni to nie ma znaczenia.
Nie powinno być przy tym? Na pewno.
Nie, mi rosną normalnie, bo ja na początku też myślałem, wiesz co, na początku też myślałem, że zrobiłem byka, ale widzę, że one zaczęły rosnąć, więc one urosną.
Ej, nie, pierwsza. Tak? Bo mi się wydawało, jak ostatnio tam coś...
Tak.
Zaglądałam do ciebie, to ten.
Nie, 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 szklarnia jest właśnie tym wyjątkiem, że tam można właśnie blisko ściany i one i tak, i tak wyrosną.
Dobra, idę spać w sumie, bo... Czekaj, jeszcze Czesia muszę przywitać.
O.
No.
O, mąż już śpi, odwrócony bokiem.
Tak, <laughs> jak zawsze.
Nie było obiadu, idę sobie spać.
Tak, tak. Ja tutaj zarabiam na życie. <laughs>
No, 28, nice.
No. O Boże, Boże. Jak zawsze tutaj dużo emocji. O, czysta jest.
Czysta.
Zastanawiam się, czy nie kupić sobie tego katalogu. Ale nie wiem.
Powiem ci, że jest spoko, spoko opcja z katalogiem.
Wiem, bo ja u siebie mam. O, tu mam jeszcze zbiory. Dobra. No to co? Kończymy.
Mhm.
<laughs> Także dziękuję, Wojtek, za pomoc w kopalni. Gdybyś kiedyś miał ochotę, to ja zapraszam.
Proszę bardzo, do usług mogę jeszcze raz też wbić, jak będą szczęśliwsze duszki.
Tak, oczywiście, że tak. No, ja zapraszam. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Był ze mną Wojtek.
Byłem.
I do usłyszenia w kolejnym. Pa, pa!
Pa.